Ostatni tydzień sierpnia jest Międzynarodowym Tygodniem Solidarności z anarchistycznymi więźniami. Jak zawsze zachęcamy do pisania listów do więźniów. To dość prosty i bardzo cenny gest wsparcia. Baner solidarnościowy wywiesiła między innymi warszawska formacja anarchistyczna. Benefit wsparcia dla osób uwięzionych zorganizowała Ada Puławska. Skromne graffiti wykonała szczecińska Czarna Rewolta oraz kolektyw Kropla Drąży Skałę. Wyczerpane i zagłodzone zwierzęta, które niemal tonęły we własnych odchodach. Tak dramatyczną sytuację zastali inspektorzy Otos Animals i służby, które podjęły interwencję w jednym z gospodarstw w województwie warmińsko-mazurskim. Z relacji działaczy Otos Animals wynika, że zwierzęta przebywały w dramatycznych warunkach. Na terenie gospodarstwa odnaleziono ponad pięćdziesiąt krów. Stan większości z nich jest tragiczny. Na posesji ujawniono też sporą liczbę zwłok i szczątków zwierząt. Dużo martwych, zatopionych ciał, które utrudniały wydobycie jeszcze żywych zwierząt. Bydło samo nie mogło wyjść, bo drogę blokowały im trupy. Zwierzęta były wynoszone przez ludzi zanurzonych prawie do pasa. W ostatnim czasie fale upałów spotęgowały suszę. W całej Europie pożary w tym roku spaliły ponad sześćset sześćdziesiąt tysięcy hektarów lasów. Jednym z bardziej dotkniętych suszą państw jest Portugalia. W związku z tym co tydzień z powodu suszy przybywa tam miejscowości zaopatrujących beczkowozami lokalną populację w wodę. Okazuje się, że suszą dotknięte zostały także Chiny. W związku z trudną sytuacją zapora trzech przełomów zwiększy w ciągu najbliższych dziesięciu dni zrzuty wody o pięćset milionów metrów sześciennych. Najbliższe dziesięć dni mają być kluczowe dla przetrwania upraw ryżowych. Zbiorniki retencyjne zawierają połowę tej wody co zwykle, a niektóre mniejsze już niemal zupełnie wyschły. Tylko w tym jednym najgorętszym ostatnio rejonie kraju wyschło sześćdziesiąt sześć rzek. Chiny próbują radzić sobie z suszą także na inne sposoby. Wykorzystują do tego technikę polegającą na rozpyleniu przez samoloty aerozolu z cząstkami jodu, srebra w celu wywołania opadów. Problemem są jednak niestety zbyt rzadkie chmury. Obecnie Chiny zmagają się z najdłuższą falą upałów od rozpoczęcia pełnowymiarowych pomiarów w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym. Trwa ona już sześćdziesiąt cztery dni. Według pomiarów liczba stacji, które odnotowały temperaturę powyżej czterdziestu stopni Celsjusza, przekroczyła dwieście sześćdziesiąt dwa. W sieci pojawił się komunikat nieformalnej brygady anarchistycznej imienia Augusto Massettiego, w którym przyjęła ona odpowiedzialność za przesłanie wybuchowej paczki Aleksandrowi Profumo, szefowi włoskiej państwowej firmy zbrojeniowej Leonardo, która bogaci się na wojnie. Akcja miała miejsce pod koniec czerwca. Grupa zadedykowała ją uwięzionemu anarchiście Alfredowi Cospito oraz wezwała do międzynarodowej kampanii działań przeciwko oligarchom bogacącym się na wojnie, sektorowi technonaukowemu i energetycznemu oraz przeciw bossom przemysłowym.
Profumo to jeden z tych, którzy raczej nie zobaczymy, jak krwawią wskutek wojen, na których się ubogacą. Leonardo ubija interesy zarówno z Rosją, jak i Ukrainą. Jej akcje gwałtownie rosną na giełdzie, a rząd włoski obiecuje prysznic miliardów dzięki wyścigowi zbrojeń narzuconemu przez NATO. Ich kapitał zawsze oznaczał tylko i wyłącznie nasze cierpienia i ofiary, napisała w swoim oświadczeniu brygada Masettiego. Państwo polskie umacnia bezkarność swoich funkcjonariuszy. Przy okazji nowelizacji kodeksu karnego wykonawczego ograniczającego prawa więźniów i tymczasowo aresztowanych, posłowie PiSu dodali dwa nowe artykuły przestępstw. Zakładają one karę więzienia za nawoływanie do udostępnienia informacji dotyczącej życia prywatnego funkcjonariuszy zajmujących się tzw. ochroną bezpieczeństwa publicznego oraz pracujących w służbie więziennej. Daje to państwu możliwość zamykania w więzieniach lub grożenia taką karą każdemu, kto będzie próbował publicznie napiętnować czy po prostu opisać przemoc popełnioną przez funkcjonariusza po godzinach służby. Nie od dzisiaj zresztą wysoko postawieni przedstawiciele aparatu przymusu cieszą się specjalną protekcją rządzących. Przykładem może być Andrzej Dziadosz, były zastępca dyrektora generalnego służby więziennej, który śmiertelnie potrącił samochodem kobietę na przejściu dla pieszych. Śledztwo w jego sprawie toczy się już trzy lata i jest przerzucane z prokuratury do prokuratury. Dziadoszowi włos z głowy nie spadł, a jeszcze przez jakiś czas po zabiciu kobiety nadal był wiceszefem więziennictwa, a po uzyskaniu uprawnień emerytalnych odszedł ze służby. Ujawnienie takich niewygodnych faktów z życia prywatnego mundurowych może już niedługo skutkować obawą przed procesem sądowym. Augsburg, Niemcy. Biuro faszystowskich Szarych Wilków pomalowane sprayem. Almania Turk Federation jest częścią tureckiego faszyzmu na niemieckiej ziemi i stanowi organizację parasolową tzw. Szarych Wilków w Niemczech, największej prawicowej organizacji ekstremistycznej w Niemczech. Szare Wilki tworzą część rządu w Turcji wraz z koalicją A K P przez M H P, tym razem same bezpośrednio odpowiedzialne są za imperialistyczną politykę Turcji. Jej członkowie, jako część wojska, policji i innych struktur parapaństwowych, są odpowiedzialni za zbrodnie i tortury w Kurdystanie i wszystkich więzieniach w Turcji. W całej swojej historii, jak jednostki NATO do zwalczania partyzantki. Brutalnie zamordowali tysiące anarchistów, rewolucjonistów i innych opozycjonistów. Stanowią również zagrożenie dla Ormian, Greków i wszystkich innych ludzi, którzy uznają za swoich wrogów, zarówno w Turcji, jak i w Niemczech. Również w Augsburgu Szare Wilki stanowią największe zagrożenie dla ludzi, którzy nie pasują do ich światopoglądu. W obławach na członków Szarych Wilków znaleziono niezliczoną ilość broni. Wielokrotnie atakowane są również przez nich sklepy z artykułami kulturalnymi. siedemnastego września we wrocławskim C R K odbędzie się pierwszy we Wrocławiu Book Fair. Targ książek, zinów, wszelkiej bibuły, a także myśli, doświadczeń i umiejętności. Planujemy przestrzeń dla wszystkich wydawców, różnorodne warsztaty, a także wszystko to, co wymyślicie i będziecie chciały zorganizować. Tematem przewodnim jest D I Y or Die, bo chcemy, by każda uczestnicząca osoba mogła poczuć się twórcą, a nie wyłącznie biernym odbiorcą. Book Fairu nie tworzy żaden kolektyw, tworzymy go wszyscy razem.
Vitry-sur-Seine, Francja. Grupa około dwudziestu zamaskowanych osób atakuje komisariat. Koktajle Mołotowa, ostrzał z moździerza, dwóch policjantów rannych po skoordynowanym ataku na posterunek policji w Vitry. W nocy z niedzieli na poniedziałek, pierwszego sierpnia. Kilka osób, wszystkie ubrane na czarno, zaatakowało komisariat około godziny pierwszej w nocy, rzucając koktajle Mołotowa najpierw w tył budynku, a następnie strzelając z moździerzy w fasadę. Straty materialne również były wysokie. W posterunku policji trafionemu pięcioma koktajlami Mołotowa i ogniem moździerza, aż pięćdziesiąt sześć uderzeń stwierdzono na samochodzie jednego z patroli. Dwa pojazdy policyjne zostały częściowo zniszczone. Ekipa, która zaatakowała policję, przybyła przez Allée du Margionnaire i zaczęła rzucać koktajle Mołotowa w ogrodzenie ochronne parkingu komisariatu, ale także w policjantów, którzy byli na zewnątrz. Kolejny atak rozpoczął się kilka chwil później na, na front komisariatu ostrzałem z moździerza. Na ogrodzeniu powieszono nawet systemy blokujące otwarcie bram parkingu, aby uniemożliwić jakikolwiek wjazd z komisariatu przez parking. Namierzeni policjanci zdołali wydostać się z komisariatu, aby podjąć próbę zatrzymania napastników. Użyli granatów z gazem łzawiącym, ale znów zostali ostrzelani. Atak trwał w sumie co najmniej czterdzieści pięć minut i podobno brało w nim udział do dwudziestu osób. Mija dziewięćdziesiąt pięć lat od tragicznej śmierci dwójki niewinnych osób. Nicola Sacco i Bartolomeo Vanzetti przybyli z Włoch do U S A w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Brali czynny udział w robotniczych demonstracjach strajkowych o lepsze płace i ludzkie stosunki w miejscu pracy. W latach dwudziestych władze Stanów Zjednoczonych rozpoczęły szeroko zakrojoną akcję represji skierowaną przeciwko ruchom antykapitalistycznym, w szczególności uderzyła ona w anarchistów. Sacco i Vanzetti zostali zatrzymani w trakcie organizowania wiecu pod zarzutem działalności wywrotowej. Dodatkowo oskarżono ich o napad rabunkowy i dwa morderstwa. dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, krótko po północy, Nicola Sacco i Bartolomeo Vanzetti zostali straceni na krześle elektrycznym w zakładzie karnym w Charleston, niesłusznie skazani w pokazowym procesie za zbrodnię, której nie popełnili. Oskarżenie opierało się na zeznaniu kilku świadków, którzy rozpoznali Sacco i Vanzettiego oraz analizie balistycznej znalezionej przy nich broni. Pomimo że obrona przedstawiła większą liczbę świadków, którzy potwierdzają wersję oskarżonych i podważyła analizę broni, powołując własnych ekspertów. Od początku było wiadomo, jaki będzie wyrok. W mowie obrończej obaj oskarżeni stwierdzili, że, że znaleźli się na, na ławie oskarżonych, ponieważ są biedni, a wyrok będzie wyrazem walki bogaczy przeciwko masom. W obronie Sacco i Vanzettiego na całym świecie organizowano protesty. Za ich uwolnieniem wypowiedziały się takie osoby jak Anatole France, Dorothy Parker, Bernard Rousseau czy Albert Einstein. Tego dnia odbywała się również egzekucja prawdziwego zbrodniarza Celestino Medirosa, który na chwilę przed egzekucją przyznał się do zbrodni zarzucanych Sacco i Vanzettiemu. Mimo to wyrok wykonano. Poprzez swą śmierć stali się męczennikami za sprawę wolności i sprawiedliwości.